Tego lata nasz wyjazd pod hasłem Goldasem do Rumunii rozpoczęliśmy od dwudniowego pobytu w Bieszczadach. W niedzielę dotarliśmy do uroczego siedliska Brzeziniak niedaleko Cisnej. Miejsce to zauroczyło nas pod wieloma względami, sami zresztą zaraz zobaczycie. Jednak najpierw musieliśmy coś zjeść, bo byliśmy bardzo głodni. Karczma Brzeziniak zaserwowała nam wspaniałą ucztę.
Czekamy teraz za obiadem, takim dobrym obiadem, ichnim regionalnym. O, właśnie pani nam tutaj coś sztućce na razie przyniosła. Dwór się nazywa, jak to się nazywało? Brzeziniak, tak?
Siedlisko Brzeziny.
Siedlisko Brzeziniak. Naprawdę polecamy, bo jest cudnie.
Kurde, cudnie jest. Po prostu cudnie.
Jest cudnie.
Mamy taras z widokiem na góry.
To jest raz. Jesteśmy prawie sami. Nie wiem dlaczego tutaj tak nikt nie przyjeżdża, no ale może, może zmiana turnusu jest, ale jest naprawdę fajnie i nie jest drogo.
Weekend może ten, zmiana turnusu.
Nie jest drogo, bo za trzy noce, trzy noce, tak? Trzy...
Niedziela po nie, nie, czy jest to niedziela?
Niedziela.
To za dwie.
To za dwie noce yy, ze śniadaniami czterysta, ile mówiłaś?
czterysta dwadzieścia.
czterysta dwadzieścia złotych, czyli to jak dla Bieszczady to chyba nie jest aż tak strasznie, strasznie drogo.
Jak na to miejsce to nie jest drogo.
Yy, I jak na to miejsce, także jest naprawdę fajne. No, potem będziemy wam pokazywać po kolei, co, Co, jak i po co, ale pierw musimy się najeść i, i napić, bo jesteśmy bardzo spragnieni.
Tak, prawie nic nie piliśmy i nic nie jedliśmy.
No, no, a piwo to jest tu takie fajne.
Jeszcze nie wiem, czy jest fajne, ale fajnie się nazywa.
Jakie, fajne brzeźniakowe, tak, dokładnie.
Rzeźniakowe.
Pewnie jakieś loka, z jakiegoś lokalso, lokalsowego browara.
No, ich jakieś tam specjalne jest napisane, no.
Ichnie, tak? No.
Tak tutaj napisane.
Bar chyba jest. Czyli widzicie, jak tutaj karmią? W tych Bieszczadach naszych?
Powiedz, co masz.
A co ja mam? Ja mam, ja mam, już wam pokazuję, co ja mam.
Ty masz rumsztyk. Bara, barani, tak?
Barani, baranie coś, baranie coś.
No, rumsztyk, barani.
Rumsztyk. No.
Tak tam było napisane. Trzeba wierzyć na słowo. Rumsztyk bacy z baraniny, nie?
Rumsztyk bacy.
O, a z baraniny.
Z baraniny. Rumsztyk bacy z baraniny. Co, podoba ci się tu?
A powie?
No świetnie, lepiej być nie mogło.
No nie, naprawdę.
Ty, ty, ma, ty masz nosa do wyszukiwania tych miejscówek.
Takich no.
Daj to, bo ty się za chwilę przewrócisz, znając ciebie.
No. Oj tam, oj tam.
No.
Zaraz przewrócisz.
Miss Gracji.
No.
Marta, Marta S. Welzuza.
Ale jakiś tam świątek frasobliwy sobie siedzi.
A, a tu są takie mniejsze. Takie idealne do nas do domu. Zobacz, jedna.
Zuza, Zuza w ósmym niebie.
<laughs> W dziewiątym, w dziesiątym.
Podoba ci się? Podoba ci się? Podoba ci się galeria?
Ale ja ci mogę pokazać palcem, co mi się podoba i na co tutaj zaraz wyasygnujesz złotówki.
Ale to dzióbko jak jutro wyasygnuję te złotówki.
Dobrze, ja nie każę ci dzisiaj. <clears throat> O, na któregoś z tych.
Ale nam się pobiją, potłuką się.
To zapytamy panią, czy można wysłać. Bo zobacz, o, ten na przykład. Jednego już mamy z tego. Podobnego z, z, z Polanicy.
Polanicy.
I on by nam tutaj teraz kolorystycznie super się wpasował. Taki bieszczadzki. Ja bym tutaj nawet trzy widziała. <laughs> Ale, <laughs> ale ten jest piękny. Ten ci będzie mój.
Nasza Hania dzielnie połykała kolejne kilometry bieszczadzkich winkli, których pokonywanie i nam sprawiało wielką frajdę, mimo że nie był to nasz pierwszy pobyt w tym rejonie.
Dawaj naszą wlepę.
Idzie wlepa.
To jest wlepa.
Tada!
Idziemy na górę.
Idziemy.
Bujaj, bujaj.
Heading down the road, I left it all behind. I took the path ahead, so easy to find.
Drugiego dnia w Biesach odwiedzamy stare śmieci i smakujemy nowości.
And a new day, wherever and ever I will go. Wherever and ever, you will be here by my side. Wherever and ever.
Hej, hej, nasz kolejny dzień w Bieszczadach. Jesteśmy w Lutowiskach na punkcie widokowym.
Naszym ulubionym.
Naszym ulubionym, nie sposób go ominąć, bo jest przy głównej drodze. <clears throat> A widoki są przecudne, nie?
Tak, są cudne, najpiękniejsze.
Zuzanka, powiedz, nie?
Ja tu zawsze po prostu jak przyjeżdżam, to mogłabym tu siedzieć cały dzień i patrzeć.
Tu jest, tu jest, tam widać Ukrainę, tam dalej, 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 dalej jest Ukraina.
Tak, tam, tam, tam. Tam, tam musi być jakaś cywilizacja. Tam jest wschód.
Tam musi, tam jest wschód, musi być cywilizacja, dokładnie. Chodź, wlepuszko.
Wlepa gotowa, wlepa.
Wlepa gotowa, chodź, wlepa jest.
Super.
Na sup. Na sup. Tu ja będę wysoko. I rączkę.
To jest Wepa.
Tu byli.
Dotarliśmy do kultowego miejsca w Bieszczadach, do Motomyczek restauracji. Właśnie sobie zamówiłem, jak to się nazywa? Hy, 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 hyczanyki.
Chycza, chyczanyki.
Jest to mielony z,
Z grzybami i w środku też jakieś grzyby są.
z grzybami, w środku jakieś mięso, surówki. Bardzo dobre. Także jak ktoś tutaj będzie, to bierzcie, bierzcie. A ty co zamówiłaś?
A ja sobie zamówiłam niedźwiadka. To jest placek ziemniaczany z białym serem, z czosnkiem niedźwiedzim.
Niedźwiadek.
No ale jeszcze sobie do tego suróweczki zamówiłam.
Idzie. Nie, nie idzie. Nie, nie idzie.
Nie idzie. Także tak, Sopelek zupę pojadł, dostał kurde drugie, a ja siedzę i czekam o wodzie. <laughs>
No dobra ci to wyjdzie.
A dziękuję. Zawsze. A to jest cóż. A, to jest ten czosnek na ciepło? Nie, myślałam.
Przyszedł <clears throat> placek niedźwiedzi, tak? Placek niedźwiedzi.
Nie, niedźwiadek się nazywa, tak.
Niedźwiadek.
No nie powiedział, że niedźwiedzi, bo jest z czosnkiem niedźwiedzim i dlatego niedźwiadek. Także.
Także myczkowianka, myczkowianka dobrze karmi. Bardzo dobrze.
Mm. O, chytrąka.
Schudnę ci.
Kołonka.
O,
Dobra. Wodę masz.
no mogło.
Połknij, przełknij, wodę masz to.
Gorące było.
No to przełknij.
Jak mi parzyło język, to jak miałam przełknąć, jak nie mogłam obrócić.
Wodą zapić.
Mm. Dobra.
Jesteśmy po bardzo obfitym obiedzie
O tak, pojedli, pojedli.
w naszej Myczkowiance, znaczy w naszej, no. <laughs> W Myczkowiance.
Myczkowiance.
Idziemy teraz chwilę na spacerek.
Będziemy spalić to, co zjedliśmy.
Idziemy spalić to, co żeśmy zjedli. Na zaporę, nie?
A tak.
Zaporę, co to jest? Tama. Nie, co to jest?
No to jest taka tama, no, tylko mniejsza niż Solina.
Tama.
Jeszcze na Solinie. Nie każdy o niej wie.
Ach.
Bo wszyscy się pchają właśnie nad Solinę.
Na Solinę tam, to na Solinę jak chcecie, to znaczy inaczej, jak nie chcecie jechać na Solinę, to jedźcie sobie nad morze. Do byle jakiego, do, do byle jakiego e, miasta nad morze, tam Cymbergaje, Chińszczyzna, stragany z Chińszczyzną.
Tak, zamkniecie oczy. Tam, gdzie cymbergaje dają. To tak samo wygląda na zaporze w Solinie.
O, dokładnie, i hałas.
Zresztą nie tylko w Solinie, bo tutaj tak samo jest, no niestety.
No ale niestety, no jest wszystko tak skomercjalizowane, że
No każdy orzech może.
no niestety takich czasów dożyliśmy.
Wanna hear a good thing? I've been hearing a lot of bad things lately. Wanna hear you sing. Oh, oh yeah. Listen up, listen up. Uh, there's love in the world and it's so strong, but it's hard to believe 'cause it's hard to see. But I'ma always, always believe it. 'Cause I know in my bones I'm a romantic soul.
To co, trochę reklamy teraz, nie? Znowu.
Tak?
No, będziemy reklamować karczmę Myczkowianka.
Kieruj się na południowy wschód.
O, nawigacja nam mówi tak.
Następnie skręć w lewo.
Tak, i tam jest parking <laughs> Myczkowianki.
Kieruj się na południowy wschód.
<laughs>
Nie, miejsce fajne, naprawdę. Idzie fajnie zjeść. I niedrogo znowu, nie?
No nie, nie jest drogo.
Nie, nie było. Za to, co żeśmy zjedli.
Nie jest drogo, a jest bardzo obficie, naprawdę.
No, dużo jest tego. Dużo jest tego naprawdę, także...
Za to, co zjedliśmy, niecała stówa wyszła, bo ja nie liczę tych K S U piwek, które wzięliśmy do pokoju.
O, tu macie całą tu.
Kieruj się na północny zachód.
No, kieruję się. Proszę. O, jeszcze coś. Gdyby ktoś chciał sobie tu przyjechać, a nie chciałby mu się jeździć moto,
Za dwieście metrów skręć w prawo.
to może sobie wypożyczyć Defendera.
Tak.
Eee, tylko ile to kosztuje? Nie wie.
To nie wiemy.
Nie wiemy. Uważaj. Hmm, czekaj, czekaj. Mamy raz, dwa, trzy, cztery Defendery. Wypożycz mnie, zostań kierowcą Defendera, trasa z przewodnikiem. Ale jest numer podany. Także zawsze, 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 zawsze coś innego, nie?
Można się na offroady wypuścić. Pewnie.
Fajne. A tu nasza Hanna, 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 Hanna stoi.
Hanna czeka.
Hanna czeka. To co, teraz na lody jedziemy, tak?
Teraz idziemy na lody, do Leska.
Dobra. To do zobaczyska.
Wake up, shake up, got a way to go. We're in a dead end town. We step back, don't slack, hold your head up high. We're in a dead end town. The streets are talking, so keep on walking through the dead end town. Light is fading, faces changing in this dead end town.
Opuszczając Bieszczady, zajechaliśmy jeszcze do Muzeum Wypału w Radoszycach, które znajduje się przy drodze wojewódzkiej osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Muzeum to zostało otwarte w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Można tam się dowiedzieć, jak jest wypalany węgiel, który jest używany do grillowania, czym są przywożone drwa, z których się go wypala i jakie są poszczególne etapy produkcji.
Leaving dead inbred like your mama said in this dead end town. Married to the mother and the sister and the brother. Oh, my friend, it's a messed up town. Don't stay, keep on walking my way. 'Cause I know these streets like the back of my hand. It's a dark day. Welcome to Scoville. I gotta get out this place.
Don't stay, keep on walking my way. 'Cause I know these streets like the back of my hand. It's a dark day. Welcome to Scumville. I gotta get out this place. Don't stay, keep on walking my way.
No i to był ostatni punkt naszego pobytu w Biesach. Po objechaniu małej i dużej pętli wjechaliśmy do Słowacji, a dalej przez Węgry do Rumunii. Ale to już w następnych odcinkach.
Wake up, shake up, got a way to go. We're in a dead end town. We step back, don't slack, hold your head up high. We're in a dead end town. Streets are talking, so keep on walking through the dead end town. The light is fading, faces changing in this dead end town. Don't stay, keep on walking my way. 'Cause I know these streets like the back of my hand. It's a dark day. Welcome to Scumville. I gotta get out this place. Leaving dead inbred like your mama said in this dead end town. Married to the mother and the sister and the brother. Oh, my friend, it's a messed up town. Don't stay, keep on walking my way. 'Cause I know these streets like the back of my hand. It's a dark day. Welcome to Scumville. I gotta get out this place. Don't stay, keep on walking my way. 'Cause I know these streets like the back of my hand. It's a dark day. Welcome to Scum.